Era Wodnika. Poczujesz wiele w swoim ciele. Taką rymowankę przełożyłem. Moi drodzy, ci, którzy władają pewną częścią świata, wiedzą o tym, że w każdym wariancie ich walka jest przegrana i z całych sił próbują wykorzystać narrację strachu. I w tym momencie musicie zrozumieć, co oznacza wolność ludzka i wolność duchowa. Jest to bardzo ważne, ponieważ jeśli nie będziecie mieli tej świadomości, to możecie doświadczyć bardzo trudnych czasów, które już nadchodzą. Widzicie wiele kłamliwych informacji i trzeba poddawać w wątpliwość wszystko, co słyszycie. Już niedługo ekstrasensoryczne zdolności ludzi podniosą się o stopień wyżej, z wyjątkiem tych, którzy całkowicie utknęli w materii. Wszyscy ludzie, którzy wybrali ścieżkę duchową, otrzymają znaczącą pomoc z płaszczyzn niewidzialnych, aby wspiąć się na następny stopień świadomości oraz świadomości tego, kim tak naprawdę są. Wasi przewodnicy będą z wami współpracować coraz aktywniej. Usłyszycie, co chcą wam powiedzieć lub poczujecie to instynktownie. Zostanie usuniętych wiele zasłon. Trzeba jednak umieć dostrzec nowe światło i nowy sposób istnienia. Nie wolno wam być zdestabilizowanymi, ale mimo wszystko zachowujcie spokój. Nic nie może dosięgnąć kogoś, kto zachowuje spokój w sercu, kogoś, kto ma ufność i wiarę, a zwłaszcza tych, którzy mają połączenie z płaszczyznami wyższymi. Z tego zamieszania, które ludzkość będzie jeszcze przeżywać przez jakiś czas, narodzą się nowe rzeczy. W tym wyjątkowym czasie będziecie mieli dużo odczuć w swoim ciele. Już zaczynacie to czuć poprzez zmęczenie, poprzez zachowanie, którego nie możecie sobie wytłumaczyć, poprzez to, co nazywa się oczyszczeniem. No dzisiaj to masakra jest zupełnie, trzeciego kwietnia. Czytam dalej. Są to nieustanne aktualizacje wibracji. Kiedy pojawia się osłabienie i w naszych ciałach mogą pojawiać się niewielkie problemy i dysharmonia, to bądźcie gotowi na doświadczenie wyjątkowych rzeczy. Faktem jest, że wrażliwość się mocno powiększa. Ja już nie mogę zaglądać na niektóre strony w internecie. Dalej czytam. Teraz wszystko jest zainstalowane. Zachodzi wielkie oczyszczenie ciał i dusz. W tej chwili, jeśli nie czujecie nic poza zmęczeniem i niecierpliwością, pojawia się odczucie, że nie podążacie naprzód. A jednak jeśli zdalibyście sobie sprawę ze wszystkiego, co dzieje się na waszym cielesnym i duchowym poziomie, to być może bylibyście zaskoczeni. Zasłony stopniowo się rozpuszczają w zależności od waszego przebudzenia i zdolności zaakceptowania tego, kim się stajecie. W tym roku i w następnym spodziewajcie się wielkich ruchów. Wszystko to, co zepsute, zostanie wysuszone wibracją słońca. Wszystko, co nie podąża w kierunku światła, uschnie i umrze. Wiele się zmieni na świecie, znacznie więcej niż szefowie rządów. Nastąpi zmiana rozmiarów materii i energii. Ludzkie słowa nie są zdolne tego opisać. Przyjdzie czas i zrozumiecie bez słów. Odwagi, wszystko przyspieszy. Jesteście zbyt niecierpliwi, gorzej już nie będzie. Bądźcie szczęśliwi wewnątrz siebie, a przeciwności losu was nie dotkną. Błogosławieństw wam wszystkim, kończy autor.